Tutaj w Zielonej Górze mamy taką ulicę Wodną, ale tą nazwę bardzo łatwo jest zamienić w wino. Czyli zmieniamy teraz ulicę Wodną na ulicę Winną, podobnie jak Jezus to czynił, i wchodzimy do piwnicy winiarskiej. Już na dzień dobry jest staroświecka taka beczka dębowa z otworem zrobionym przez dzięcioła. Proszę bardzo. Reklamowano mi bardzo to miejsce. Nigdy tutaj jeszcze nie byłem. Także zaczynam zwiedzanie. Jest okazja, bo w Zielonej Górze mamy winobranie. I już są stare stojaczki na wino. Proszę bardzo. Tutaj tak, beczkę to dobrze. To później ja pokażę beczkę, bo akurat jest sesja fotograficzna. Tu sobie jakoś są tutaj osoby, dlatego nie chcę, nie chcę nikogo pokazywać. Już wziąłem przezornie sobie kamerę w dół, ale tutaj mogę tak z daleka pokazać widok. Wszyscy degustują winka. Jest tu, widzę, moja konkurencja. Zazdrosne spojrzenie sobie na sprzęcisko. I, i dobra, idę dalej. Ale co, to koniec już? A co tutaj mamy? Mamy jakąś po niemiecką tablicę. E, mołdawska krikowa to to nie jest. Słabiutko, myślałem, że będzie więcej. Pozostaje tylko sesja fotograficzna. A to wszystko takie stare stojaki na wino. To nie jest na, na flagi, chociaż flagi też można by było pozatykać, ale tutaj szyjka wchodzi w tulejkę, a butelka opiera się na obręczy. I takie to właśnie fajne stojaczki umożliwiające w prosty sposób szybkie obracanie butelek. No i tu już pordzewiało konkretnie. Dobra. To by było tyle tego filmu.